Siema, jestem Rafał, no Rafi. No, pokażę wam w tym filmiku, co zbudowałem przez ostatnie te parę tygodni. Sporo nie kręciłem filmików po nie miałem z kim. Oto sobie teraz nakręci, nakręcę. No, ostatnio tyle dobudowałem na Nowym Świecie. Bank. Co tu jeszcze? Policja, to nieskończone. Tu są moje, mój dom. To to nie wiadomo kogo jest. To idziemy do mojego. Lampka. Ej, on. Jak tu noc już zachodzi. No, już można spać? Prześpimy się trochę.
Przerwa techniczna, bo ten światło.
Hmm. To teraz pójdziemy. No nie wiem. A! Tu są moje pomniki. Zobaczymy, czy są podobne. Ja jestem C T S G. To ciekawe. A. Podobne. Nie, nie ma co zwlekać. Bardzo podobne. Przejdziemy sobie parkura. Sam go robiłem. <laughs> Dłuższego czy krótszego? Dłuższy, dłuższy. Dobra, dłuższy. Kurde. Pierwsza wpadka. No nie mogę. Kop, kop. Takie to łatwe. Tu się przechodzi. Nie, to nie. Dobra. No. Dobrze, że tu nie ma creeperów. Mm. To wszystko jest połączone, nie wiem. Kurde, już zapomniałem, do których tu się chodzi. Dobra, do tych pójdę. Mm, mm. Szybko, szybko. Pierwsza wpadka na moim parkouru. To jest trudne, bo to tak robiłem, żeby gościu nie mógł to przejść.
Sam nie mogę to przejść. Dobra. No. Skryt mi się nie włącza. Jeszcze. Muszę to pozmieniać. Dobra, tu mogę, bo tu dotknąłem tego. O nie, ludzie! Zaraz pan. Moja pepperoni. Pizza pepperoni. Pepperoni. Kurczę. Po co ja stawiałem ten lód? Dobra. Tu już przeszłem. Ostatni mój ruch. Już spadam. Dobra, przeszłem wszystko. Bez namysłu. Szybko to przeszłem, więc to najszybciej się da. O, o, o! Sie. Teraz trzeba tu wagonika. No i nie jedzie. Hmm. Kurde. I tu. A, dobra. Powtórzę. O. Tu. Wszystkie tu spadają, kurde. O. Dobra, prze, przejechałem to wszystko. Dobra, jeszcze jeden w tym samym dniu nakręcę ten, ten filmik z życia Minecrafta, ale mój brat będzie grał. Może on lepiej to mi poprowadzi, ja nie umiem tego przeskoczyć wszystkiego. Dobra. On będzie krótszy, krótszą serię prowadził, a może i dłuższą. Kur! I tu zawsze się gubiłem. Ile, ile? Tu pójdę? Nie będziemy robić cięcia, no takie. Sam to robiłem. I sam zapomniałem. Kur. Dobra, to nie pójdę. Tędy, tędy, tędy. Kurde. Shit. Nie tu, nie tu. Tu, tu. Zgubiłem się. A, jestem bo.